Zapraszam Cię do medytacji miłującej życzliwości. Medytacja ta, zwana również medytacją Metta, ma na celu rozwijanie miłości w naszych sercach. Jest to miłość w stosunku do siebie i innych istot. Pamiętaj, że mimo iż podczas tej praktyki kierujesz miłującą życzliwość w stronę innych, to Ty jesteś głównym odbiorcą i to Ty będziesz odczuwać największe korzyści. Czasem nosimy w sercach żal, niechęć czy inne negatywne odczucia wobec osób, które według nas sprawiły nam przykrość albo wyrządziły krzywdę. Pamiętaj, że te negatywne odczucia, które nosimy w sercu, krzywdzą przede wszystkim nas. To my nie możemy w pełni cieszyć się życiem i żyć tak, jak sobie na to zasługujemy. Kiedyś usłyszałam porównanie, które bardzo mi się spodobało, że miłująca życzliwość jest jak taki bardzo pozytywny chwast, który jak zakorzeni się w naszych sercach, to powoli zaczyna się rozrastać i po jakimś czasie nie ma tam już miejsca na nic innego. Wszystkie nasze myśli, nasze akcje odzwierciedlają to, co nosimy w sercu. Przejdźmy więc do praktyki. Znajdźmy wygodną pozycję do medytacji. Możemy usiąść na podłodze, na poduszce do medytacji lub na krześle. Lub jeśli te opcje nie są dostępne, można też medytować w pozycji leżącej. Ważne jest, żeby pozycja, w której się znajdujemy, była jednocześnie rozluźniona, ale zarazem stabilna. Jeśli siedzimy, postarajmy się, by kręgosłup był w naturalny sposób wyprostowany. Ramiona rozluźnione, twarz rozluźniona. Pamiętajmy o tym, że stan ciała wpływa na stan umysłu. Oczy można zamknąć lub jeśli wolisz, lekko je zmruż. I zacznijmy od kilku oczyszczających oddechów. Wdychamy głęboko przez nos i wydychamy przez usta.
Weź jeszcze kilka takich oddechów, głębokich, oczyszczających, w swoim tempie. Porzucamy teraz wszelką kontrolę nad oddechem i pozwalamy, by stał się on bardziej naturalny, miarowy. Jeśli to możliwe, żeby wydechy również były przez nos. Zwróćmy teraz uwagę na nasze duchowe serce. Miejsce w centrum klatki piersiowej. Dla niektórych miejsce to znajduje się kilka centymetrów z przodu klatki piersiowej, poza naszym ciałem fizycznym. Przystańmy tu na moment, obserwując wszystko, co jest obecne. Odczucia fizyczne, mentalne, wszelkie doznania, które pojawiają się w naszym duchowym sercu. Zauważmy je bez oceniania. Cokolwiek czujemy, jest dokładnie tym, co w tym momencie u nas gości, tym, co jest nasze. Pozostając w obrębie naszego duchowego serca, oczami wyobraźni wygenerujmy obraz osoby, która natychmiastowo budzi w nas poczucie miłości, ciepła, życzliwości. Pozwólmy tej osobie zagościć w naszym sercu i zwróćmy uwagę na odczucia fizyczne i mentalne, których doznajemy, i w myślach lub głośno życzmy tej osobie, abyś był szczęśliwy, kochany, wolny od bólu, trosk i cierpienia. Obyś był szczęśliwy, szczęśliwa, kochany, wolny czy wolna od bólu, trosk i cierpienia. Obyś był szczęśliwy, kochany, kochana, wolny od bólu, trosk i cierpienia.
Weź głęboki oddech i zwróć uwagę na odczucia obecne teraz w Twoim duchowym sercu. Przy następnym oddechu pozwól, aby obraz tej osoby rozpłynął się i przywołaj obraz osoby, która nie wywołuje w Tobie żadnych głębokich uczuć, pozytywnych ani negatywnych. Może to być osoba, której dobrze nie znasz. Wysyłając życzenia miłującej życzliwości, postaraj się w sposób szczególny wywołać u sobie poczucie ciepła i troski wobec tej osoby. I znów z głębi serca życzymy tej osobie, aby była szczęśliwa, kochana, wolna od bólu, trosk i cierpienia. By osoba, o której myślimy, była szczęśliwa, kochana, wolna od bólu, trosk, cierpienia. Aby ta osoba była szczęśliwa, kochana, wolna od bólu, trosk i cierpienia. Weź głęboki oddech. Zwróć uwagę na odczucia obecne teraz w Twoim duchowym sercu. Przy następnym oddechu pozwól, by obraz tej osoby rozpłynął się i przywołaj obraz osoby, do której trudno Ci będzie wysłać życzenia miłującej życzliwości. Może to być osoba, która według Ciebie była wobec Ciebie niesprawiedliwa, czy w jakikolwiek sposób wyrządziła Tobie lub komuś z Twoich bliskich krzywdę. Jeśli wiesz, że wysyłanie tych pozytywnych, pełnych miłości życzeń będzie dla Ciebie w chwili obecnej zbyt trudne, możesz przed nimi dodać: najlepiej jak potrafię, życzę Ci.
Abyś był kochany, szczęśliwy, wolny od trosk, bólu i cierpienia. Także możesz albo dodać, najlepiej jak potrafię, życzę Ci, lub jeśli jesteś gotowy, po prostu wysyłać te życzenia. Tak więc albo głośno, albo w myślach powiedz do tej osoby, życz tej osobie, abyś był szczęśliwy, kochany, wolny od bólu, trosk i cierpienia. Obyś był szczęśliwy, szczęśliwa, kochany, wolny od bólu, trosk i cierpienia. Obyś był szczęśliwy, kochany, kochana, wolny od bólu, trosk i cierpienia. Weź głęboki oddech i zwróć uwagę na odczucia obecne teraz w swoim duchowym sercu. Przy następnym oddechu pozwól, by obraz tej osoby rozpłynął się. Wyobraź sobie, że patrzysz w lustro. Widzisz siebie. Zwróć uwagę na odczucia obecne teraz w Twoim sercu. Serca przepełnionego miłującą życzliwością. Na głos lub w myślach powiedz do siebie: obym był szczęśliwy, kochany, wolny, wolna od bólu, trosk i cierpienia. Obym był szczęśliwy, była szczęśliwa, kochany, wolny, wolna od bólu, trosk i cierpienia. Obym był szczęśliwy, szczęśliwa, kochany, kochana, wolny lub wolna od bólu, trosk i cierpienia.
Weź głęboki oddech, zwróć uwagę na odczucia obecne teraz w Twoim duchowym sercu i wyobraź sobie małe światełko na dnie Twojego serca. Zobacz, jak rośnie ono, wypełniając całe Twoje serce, całe ciało. Rozpływa się poza granice ciała i wciąż rośnie. Zobacz, jak wypełnia całe pomieszczenie, w którym się znajdujesz. Promieniuje dalej i mocniej. Spójrz, jak światło z Twojego serca otula, obejmuje całą ziemię, wszystkich ludzi, wszystkie żywe istoty. Zwróć uwagę na to, co teraz odczuwasz, co jest teraz obecne w Twoim sercu. Z głębi serca, emanującego miłością, miłującą życzliwością, na głos lub w myślach. Wypowiedz te życzenia, oby wszystkie istoty na tej ziemi były szczęśliwe, kochane, wolne od bólu, trosk i cierpienia. Oby wszystkie istoty na tej ziemi były szczęśliwe, kochane, wolne od bólu, trosk i cierpienia. Aby wszystkie istoty na tej ziemi były szczęśliwe, kochane, wolne od bólu, trosk i cierpienia. Weź głęboki oddech. Zwróć uwagę na odczucia obecne teraz w Twoim duchowym sercu, w Twoim ciele, w Twoim umyśle. Znów bez oceniania. Po prostu zauważ. Pozwól sobie na kilka spokojnych oddechów. I kiedy będziesz gotów czy gotowa, otwórz oczy.